Dzisiaj otrzymujesz przesłanie od Boga, przesłanie od Boga dla ciebie, przesłanie od Boga dzisiaj, znak Jego nieskończonej dobroci i łaski. Wiedz, że Bóg zawsze pomaga, nawet gdy wyzwania wydają się nie do pokonania. W takich chwilach pamiętajcie o boskich cytatach, biblijnych cytatach, które oświetlają ścieżkę. Pan ma dla ciebie wspaniały plan, plan obejmujący obfitość finansową i wewnętrzny spokój. Dzisiaj usłyszcie pilne przesłanie od Boga, przesłanie od aniołów prowadzących was ku światłu. Jezus mówi, że jesteś kochany ponad miarę, że nigdy nie jesteś sam. Te znaki anioła są boskimi przesłaniami, przesłaniami, które przynoszą nadzieję i wiarę. Bóg dzisiaj do ciebie przemawia, Jego przesłanie od Boga jest dziś dla ciebie jasne, miej wiarę i zaufaj Mu. Cytaty Jezusa, słowa miłości i współczucia są balsamem na każdą ranę. W chwilach zwątpienia pamiętaj, że Bóg jest zawsze obecny i gotowy wyciągnąć cię z kłopotów. Cytaty z życia i cytaty o wierze przypominają ci, że każdy dzień jest błogosławieństwem, okazją do duchowego wzrostu i znalezienia pokoju. To przesłanie z wszechświata, to anielskie przesłanie nawołuje was, abyście pozostali niezłomni w wierze i zawsze szukali boskiego przewodnictwa. Każdy dzień niesie ze sobą wyzwania, ale także możliwości zobaczenia cudów pieniędzy i obfitości finansowej, które Bóg może wnieść do twojego życia. Wiedzcie, że Bóg mówi, nie bójcie się, jestem z wami. Ta pozytywna afirmacja życia, ta 1111, która pojawia się w najbardziej nieoczekiwanych momentach, jest inspirującym przesłaniem, znakiem, że Bóg jest zawsze po twojej stronie. Wiara i błogosławieństwa objawiają się w małych rzeczach, w uśmiechu przyjaciela, w geście dobroci. Boża miłość i ochrona są zawsze obecne i prowadzą cię przez burzę życia. Twój przewodnik duchowy zaprasza cię do pokonywania wyzwań z odwagą i determinacją. Wiara i zaufanie do Boga jest Twoją wewnętrzną siłą. Utrzymuj pozytywne nastawienie, nawet jeśli ścieżka wydaje się trudna. Rozwój osobisty i uzdrowienie emocjonalne są możliwe dzięki wierze. Rozwój osobisty ma miejsce, gdy akceptujesz próby jako część duchowej podróży. W chwilach nieszczęścia wiara staje się Twoją kotwicą, a boska miłość i łaska Twoim schronieniem. Udostępnij modlitwę za bliskich. Napisz w komentarzu i subskrybuj kanał. Ta duchowa podróż jest drogą do nadziei i zachęty. Znalezienie celu i życie z intencją to największy dar, jaki daje Ci Bóg. Posłuchaj tej motywacyjnej przemowy, poczuj ją głęboko w swoim sercu. Twoja samoocena i miłość do siebie wzrastają, gdy rozpoznasz wartość, jaką Bóg w tobie widzi. Boskie przewodnictwo oświetla Twoją ścieżkę, boska interwencja chroni Cię i wspiera. Zacznij dzień od porannej modlitwy, dziękując Bogu za Jego błogosławieństwa. Wieczorna modlitwa pomoże Ci zastanowić się nad minionym dniem, odnaleźć spokój i wdzięczność. Nocna modlitwa to czas intymności z Bogiem, czas proszenia o ochronę i przewodnictwo. Każda modlitwa jest dialogiem z Bogiem, okazją do wzmocnienia swojej więzi z Nim.
Bóg pomaga w tajemniczy sposób, często poprzez przesłania, które mogą wydawać się przypadkowe. Te przesłanie Boga Tarota są znakami, które Wszechświat wysyła do ciebie, aby cię prowadził. Nie ignoruj tych znaków, przyjmuj je z otwartym sercem i pewnym siebie umysłem. Każde przesłanie jest zaproszeniem do pozostania w kontakcie z wiarą i do ciągłego poszukiwania Bożej prawdy. Pan pomaga każdemu, kto zwraca się do Niego z pokorą i szczerością. Boskie cytaty są ciągłym przypomnieniem Jego obecności w Twoim życiu. W chwilach zwątpienia sięgnij po cytaty biblijne, aby uzyskać pocieszenie i siłę. Przesłanie Jezusa, Jego słowa miłości i współczucia są pewnym przewodnikiem w czasach niepewności. Udostępnij modlitwę za bliskich. Napisz w komentarzu i subskrybuj kanał. Wiedz, że każdy dzień jest darem, okazją do rozwoju i doskonalenia. Wiara w przeciwności losu daje siłę, aby iść do przodu, pokonać każdą przeszkodę. Boska miłość i łaska są Twoim ratunkiem, Twoją bezpieczną przystanią. To pilne orędzie od Boga jest zaproszeniem do życia wiarą i nadzieją, aby znaleźć pokój w Jego wiecznej miłości. Nigdy nie zapominaj, że jesteś kochany ponad miarę. Przesłanie Boga do Ciebie dzisiaj jest przypomnieniem Jego nieskończonego miłosierdzia i łaski. Cytaty Jezusa przypominają Ci, że jesteś cenny w Jego oczach i że każda Twoja modlitwa zostaje wysłuchana. Aniołowie Cię prowadzą, przesłanie Wszechświata oświetla Twoją ścieżkę. Jezus mówi, że nigdy nie jesteś sam. W chwilach trudności pamiętaj o Jego słowach, znajdź pocieszenie w Jego obecności. Cytaty życiowe przypominają Ci, że każdy dzień to nowa szansa na rozwój i poprawę. Cytaty wiary dają Ci siłę, aby iść do przodu, aby pokonać każde wyzwanie. Przesłanie Boga jest jasne, miej wiarę i zaufaj Jemu. Boża miłość i ochrona są zawsze obecne i prowadzą Cię przez życiowe burze. Boskie cytaty są ciągłym przypomnieniem o Jego obecności i zaproszeniem do pozostania w kontakcie z wiarą. Pan pomaga każdemu, kto zwraca się do Niego ze szczerym sercem. Cytaty Jezusa są latarnią nadziei w czasach ciemności. Przesłanie Boga skierowane do Ciebie dzisiaj jest zaproszeniem do życia wiarą i nadzieją, aby znaleźć pokój w Jego wiecznej miłości. Rozpocznij każdy dzień poranną modlitwą, prosząc o przewodnictwo i ochronę. Wieczorna modlitwa pomoże Ci zastanowić się nad minionym dniem, odnaleźć spokój i wdzięczność. Nocna modlitwa to czas intymności z Bogiem, czas proszenia o ochronę i przewodnictwo. Udostępnij modlitwę za bliskich. Napisz w komentarzu i subskrybuj kanał. Jezus mówi, że jesteś kochany ponad miarę. To orędzie od Boga jest dla Ciebie dzisiaj zaproszeniem do życia wiarą i nadzieją. Cytaty Jezusa przypominają Ci, że jesteś cenny w Jego oczach i że każda Twoja modlitwa zostaje wysłuchana. Aniołowie Cię prowadzą, przesłanie Wszechświata oświetla Twoją ścieżkę.
Boskie cytaty są ciągłym przypomnieniem Jego obecności w Twoim życiu. W chwilach zwątpienia sięgnij po cytaty biblijne, aby uzyskać pocieszenie i siłę. Przesłanie Jezusa, Jego słowa miłości i współczucia są pewnym przewodnikiem w czasach niepewności. Bóg pomaga w tajemniczy sposób, często poprzez przesłania, które mogą wydawać się przypadkowe. Te przesłanie Boga Tarota są znakami, które Wszechświat wysyła do Ciebie, aby Cię prowadził. Nie ignoruj tych znaków, przyjmuj je z otwartym sercem i pewnym siebie umysłem. Każde przesłanie jest zaproszeniem do pozostania w kontakcie z wiarą i do ciągłego poszukiwania Bożej prawdy. Pilne orędzie od Boga jest zaproszeniem do życia wiarą i nadzieją, aby znaleźć pokój w Jego wiecznej miłości. Każdy dzień jest darem, okazją do rozwoju i doskonalenia. Wiara w przeciwności losu daje siłę, aby iść do przodu, pokonać każdą przeszkodę. Boska miłość i łaska są Twoim ratunkiem, Twoją bezpieczną przystanią. Pamiętaj, że jesteś kochany ponad miarę. Przesłanie Boga do Ciebie dzisiaj jest przypomnieniem Jego nieskończonego miłosierdzia i łaski. Cytaty Jezusa przypominają Ci, że jesteś cenny w Jego oczach i że każda Twoja modlitwa zostaje wysłuchana. Aniołowie Cię prowadzą, przesłanie Wszechświata oświetla Twoją ścieżkę. Jezus mówi, że nigdy nie jesteś sam. W chwilach trudności pamiętaj o Jego słowach, znajdź pocieszenie w Jego obecności. Cytaty życiowe przypominają Ci, że każdy dzień to nowa szansa na rozwój i poprawę. Cytaty wiary dają Ci siłę, aby iść do przodu, aby pokonać każde wyzwanie. Udostępnij modlitwę za bliskich. Napisz w komentarzu i subskrybuj kanał. Pan pomaga każdemu, kto zwraca się do Niego z pokorą i szczerością. Boskie cytaty są ciągłym przypomnieniem Jego obecności w Twoim życiu. W chwilach zwątpienia sięgnij po cytaty biblijne, aby uzyskać pocieszenie i siłę. Przesłanie Jezusa, Jego słowa miłości i współczucia są pewnym przewodnikiem w czasach niepewności. Nigdy nie zapominaj, że jesteś kochany ponad miarę. Przesłanie Boga skierowane do Ciebie dzisiaj jest zaproszeniem do życia wiarą i nadzieją, aby znaleźć pokój w Jego wiecznej miłości. Cytaty Jezusa przypominają Ci, że jesteś cenny w Jego oczach i że każda Twoja modlitwa zostaje wysłuchana. Aniołowie Cię prowadzą, przesłanie Wszechświata oświetla Twoją ścieżkę. Jezus mówi, że jesteś kochany ponad miarę. To orędzie od Boga jest dla Ciebie dzisiaj zaproszeniem do życia wiarą i nadzieją. Cytaty Jezusa przypominają Ci, że jesteś cenny w Jego oczach i że każda Twoja modlitwa zostaje wysłuchana. Aniołowie Cię prowadzą, przesłanie Wszechświata oświetla Twoją ścieżkę. Boskie cytaty są ciągłym przypomnieniem Jego obecności w Twoim życiu. W chwilach zwątpienia sięgnij po cytaty biblijne, aby uzyskać pocieszenie i siłę. Przesłanie Jezusa, Jego słowa miłości i współczucia są pewnym przewodnikiem w czasach niepewności.
Bóg pomaga w tajemniczy sposób, często poprzez przesłania, które mogą wydawać się przypadkowe. Te przesłanie Boga Tarota są znakami, które Wszechświat wysyła do ciebie, aby cię prowadził. Nie ignoruj tych znaków, przyjmuj je z otwartym sercem i pewnym siebie umysłem. Każde przesłanie jest zaproszeniem do pozostania w kontakcie z wiarą i do ciągłego poszukiwania Bożej prawdy. Udostępnij modlitwę za bliskich. Napisz w komentarzu i subskrybuj kanał. Pilne orędzie od Boga jest zaproszeniem do życia wiarą i nadzieją, aby znaleźć pokój w Jego wiecznej miłości. Każdy dzień jest darem, okazją do rozwoju i doskonalenia. Wiara w przeciwności losu daje siłę, aby iść do przodu, pokonać każdą przeszkodę. Boska miłość i łaska są Twoim ratunkiem, Twoją bezpieczną przystanią.